Jedno z przykazań współczesnego coachingu brzmi mniej więcej tak. Jeśli chcesz iść szybko, idź sam. Jeśli chcesz dojść daleko, zabierz kogoś ze sobą. Jeśli chcesz iść szybko, idź sam. Jeśli chcesz dojść daleko, zabierz kogoś ze sobą. I tą zasadą żył już Mojżesz, który prowadząc lud po pustyni w pewnym momencie uświadomił sobie, że nie jest tego w stanie dłużej robić sam. I miał w sobie odwagę, bo tak należy to nazwać, by wołać do Boga o pomoc, a później, żeby pomoc przyjąć. Wielką odwagą jest, gdy potrafimy nazwać swoją potrzebę, zawołać o pomoc wtedy, gdy nie dajemy sobie rady. Nie jest to znakiem naszej słabości, ale jest znakiem naszej siły. Tę samą odwagę miał Jezus i jako Bóg człowiek zdecydował, żeby powołać apostołów i uczniów, którzy mają mu pomagać w misji, do której wezwał go Ojciec. Co by było, gdyby Mojżesz nie zaprosił do pomocy siedemdziesięciu dwóch? Czy doszliby do ziemi obiecanej? Nie wiemy. Nie wiemy pewnie także, czy Jezus zdołałby obejść wszystkie wioski w Palestynie i dojść z dobrą nowiną do tej, do tych, którzy jej potrzebowali. Wiemy jednak, że gdyby nie uczniowie, gdyby nie apostołowie, to wieść o Chrystusie zmartwychwstałym nie dotarłaby na krańce ziemi. Ta pomoc okazała się niezbędna do tego, żeby osiągnąć większe dobro. Dzisiaj w Ewangelii jest mowa o tym, że jeżeli człowiek nie ma tej zdolności, tej gotowości do tego, żeby angażować innych, to jest osobą, która zatrzymuje łaskę. Jest osobą, która zagarnia łaskę dla samego siebie. I to był problem Jozuego i to był problem apostołów, w tym Jana, że chcieli łaskę zatrzymać dla siebie, chcieli stać się z jej sług jej strażnikami. To jest problem Kościoła do dzisiaj. Czasami mamy dużą trudność, żeby godzić się na to, żeby łaska, tak jak Pan Bóg zamierzył, rozlewała się szeroko i wszędzie. Żeby Słowo Boże było głoszone wszystkim narodom, w każdym miejscu i w każdym czasie, na każdy możliwy sposób.
Na szczęście Pan Bóg posyła swojego Ducha, który nas przekonuje o tym, że to nie jest właściwa droga. Jeżeli ja zamiast być narzędziem działania łaski Bożej, sługą łaski Bożej, próbuję ją zatrzymać dla siebie, wówczas jestem zgorszeniem. Zgorszenie w tym ujęciu ewangelicznym, w ujęciu biblijnym to jest postawa człowieka, który próbuje zatrzymać łaskę, który powoduje, że łaska, łaska Boża nie może się rozszerzać, że znajduje tamę. I zgorszeniem może być grzech, ale może być także zgorszeniem postawa, która właśnie próbuje powstrzymać działanie Ducha Świętego, próbuje powstrzymać działanie Boga, które chce ogarnąć każdego człowieka. Jakie jest lekarstwo, o którym mówi Jezus na zgorszenie? Lekarstwo, które jest trudne do przyjęcia, trudne do przełknięcia. To jest kamień młyński uwiązany u szyi i wrzucenie w otchłań. Jak rozumieć ten obraz? Jedna z najbardziej znanych ksiąg Starego Testamentu, która zapisała się także mocno w kulturze, to jest Księga Jonasza. I tam znajdujemy w Piśmie Świętym człowieka, który został wrzucony w otchłań. Jonasz był człowiekiem, który chciał powstrzymać działanie łaski. Jeżeli pamiętacie, ta historia opowiada o tym, że został jako prorok Jonasz wezwany, by głosić nawrócenie Niniwitom, ale nie chciał tego robić, bo Niniwici wyrządzili krzywdę jego narodowi. I zamiast wypełniać wolę Bożą i głosić orędzie miłosierdzia, za wszelką cenę próbuje uciec od misji, od powołania. Ucieka na statek, ale dzięki łasce Bożej zostaje w pewnym momencie w czasie wielkiej burzy wrzucony w otchłań. I ta otchłań jest dla niego otchłanią oczyszczenia. Wreszcie przestaje stawiać opór Bogu i Jego woli. I taki jest sens kamienia młyńskiego i wrzucenia w otchłań. To jest sytuacja, w której człowiek ma wreszcie przestać stawiać opór, przygnieciony tym kamieniem, jednocześnie doświadczając pewnej bezwładności otchłani, przestać stawiać opór Bożej łasce i pozwolić, żeby ta łaska przepływała przeze mnie tak, jak chce, obficie.
Im więcej potrzebujesz łaski w życiu, tym więcej musisz się nią podzielić z drugim, stać się przepływem łaski, sługą łaski. Jeżeli ktoś z was chciałby być pierwszy, niech się stanie ostatnim i sługą wszystkim. Wszystkich. Jeżeli ktoś z was chciałby być pierwszym, jeżeli chodzi o łaskę Bożą, niech się stanie sługą tej łaski. Niech zgodzi się, by łaska przez niego działała na wszelkie możliwe sposoby. Jak konkretnie dokonuje się to oczyszczenie otchłani? Jezus mówi, że mamy odciąć rękę, nogę, wyłupać oko. Wiemy, że to są obrazy, bo chociaż faktycznie można i ręką, i nogą, i okiem zgrzeszyć, to wiemy, że nawet jak się wyłupie oko i odetnie rękę, to nasz umysł i nasze serce dalej mogą błądzić i ulegać pokusie. Te obrazy mówią o oczyszczeniu, mówią o ascezie, po to, żeby człowiek stał się niczym lustro, niczym szyba, która przepuszcza całe światło, całe światło, cały promień łaski. Oczyszczenie ma dotyczyć naszych rąk, żebyśmy nie byli jak faryzeusze, którzy trzymają kamienie w rękach, żeby kogoś zabić, ale żeby nasze ręce były jak ręce Jezusa, które rozciągnięte na krzyżu stają się źródłem zbawienia świata. Nasze nogi mają zostać oczyszczone, by nie być tymi nogami dwóch uczniów uciekających od krzyża do Emaus, ale by stały się nogami Chrystusa, który niesie dobrą nowinę i pocieszenie wszystkim tym, którzy tego potrzebują. Mają zostać oczyszczone nasze oczy, by nie patrzyły na nikogo z góry, ale żeby były oczami Jezusa wpatrzonego w Zacheusza, żeby to były oczy, które patrzą z miłością, oczy, które patrzą z przebaczeniem, z wyrozumiałością. Dzisiejsza Ewangelia zaczyna się od tego, że do Jezusa przychodzi Jan i mówi o tym, że zabraniali niektórym dokonywania cudów w imię Jezusa. To jest pierwsza spowiedź Jana. Chwilę wcześniej Jezus wygłosił katechezę, katechezę o tym, kto jest największy i kto jest pierwszy, i jako przykład pokazał uczniom dziecko. Jan przyjął tę katechezę i w pokorze wyznaje przed Jezusem swój grzech. Nawrócił się i, jak wiemy, stał się narzędziem łaski Bożej. To jest zaproszenie, które Pan Bóg kieruje dzisiaj do każdego z nas. Oczyści nas Jego najświętsze ciało, które przyjmiemy z ołtarza.